Witajcie bardzo gorąco. Regnum Poloniae doszedł nowy król, zapraszam do oglądania. Ja sobie na szybko rozegram, moi drodzy, domóweczkę i zaraz wam wszystko pokażę. Patrzcie, ile zmieniło się, moi drodzy, w Regnum Poloniae. I ikonki, wszystko, całkowity wygląd, moi drodzy, budowę, to jest tylko jeden mod. Oczywiście, jeżeli chcecie linka do tego moda, znajdziecie go na naszym kanale na Discordzie. On się nazywa kanał Mody z odcinka, gdzie regularnie wrzucamy tutaj mody, na których gram aktualnie w Hearts of Iron 4. Wiecie co? Jak o tym myślę, to nawet zrobiłbym sobie miniserię na Regnum Poloniae. Słuchajcie, robimy deala. Jeżeli pod tym filmem będzie 4000 lajków, wybieram najbardziej łapkowany komentarz pod tym odcinkiem, oczywiście na Regnum Poloniae z Polski, żeby nie było, i robię z niego miniserię. Więc panowie, do dzieła i jedziemy. A na eneba.com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. A dzisiejszy Comment of the Day sponsoruje Marcin. 36. odcinek czekania na karmazynowy Paragwaj. Panowie, czy wy naprawdę... Panowie, nie ma czegoś takiego jak karmazynowy Paragwaj, proszę was. Czy nie możemy mieć normalnych serii, normalnych wyzwań, tylko zagraj państwem, które ma jedną prowincję i zrzuć atom na Sztokholm, no. Czy to są normalne odcinki? Ej, powiem wam szczerze, że tak patrzę i bardzo mi się podobają takie ikonki, jak sobie oddalisz, masz flagi, ej, fajnie to zrobione zostało. To oczywiście, moi drodzy, został zrobiony update'cik do Regnum Poloniae, oczywiście, przez twórcę tej modyfikacji. Nie ukrywam, że jakby Hearts of Iron 4 szło w taką stronę, to bym się nie pogniewał. No i pięknie, panowie, Warszawa już praktycznie okrążona, teraz możemy brać stolicę i już puszczamy planisko. A i od razu powiem, taki jest lore moda, a nie, że ja sobie dla żartu oddałem pół Polski Związkowi Radzieckiemu. To oczywiście w modyfikacji jest interwencja, żeby nie było. A tu jest, moi drodzy, całkowicie nowa opcja. Coburg na tronie, moi drodzy, i Wielka Unia z Bułgarią. Jak wyskakuje nam tutaj oczywiście, moi drodzy, list królewski, to wybieramy dynastię Coburgu. Idealnie. Tutaj mamy też coś takiego jak Balance of Power. Nie ukrywam, podoba mi się taka mechanika naprawdę mocno na Polsce i będziemy szli tutaj bardzo mocno w prawo, żeby nam to leciało tutaj w stronę fabryk wojskowych, bo nie ukrywam, że musimy robić szybki conquest. Problemem Polski jest naprawdę ogromna ilość duchów narodowych. To jest, powiem wam szczerze, przerażające, jeżeli chodzi oczywiście o minusy. I teraz nam się odpala oczywiście mechanika zamachu stanu w Bułgarii i to musimy zrobić i dopiero zrobić bunt. Ja jeszcze oczywiście staram się rozwiązać, moi drodzy, o Boże, muszę jeszcze duchy narodowe porobić, żeby naprawić gospodarkę. I teraz wbijamy tak jakby 100% monarchizmu. To mi się podoba, że ten mod właśnie zaczerpnął z tego DLC-ka. Kupowanie broni oczywiście na zamach stanu tutaj w Bułgarii na szczęście się już skończyło i teraz sobie będziemy musieli, moi drodzy, zrobić rozwój polskiego przemysłu zbrojeniowego i dopiero później dokonamy zamach stanu. Patrzcie, ile nam production efficiency zabiera bezrobocie wiejskie, nie? Okej, moi drodzy, udało nam się dokonać zamachu stanu oczywiście w Bułgarii. Bułgaria zostaje naszą tak jakby unią personalną, a my teraz zrobimy pakt Sofia-Warszawa, później zrobimy odbudowę ojczyzny króla, a później, moi drodzy, drogę do ojczyzny. I zobaczcie, jak fajnie jest ten duch narodowy wymyślony i ten cel, że on cofnie gwarancję Francji, Czechosłowacji na Rumunii i pójdziemy z nimi na wojnę, nie? Dlatego ja też tutaj, panowie, ustawiłem się w ten sposób, żeby całe rumuńskie Wojsko wyszło i wtedy moje polskie wojsko będzie w stanie wejść, że tak powiem, głęboko. I teraz, moi drodzy, robimy to. Droga do ojczyzny króla. I zaczynamy, moi drodzy. Uwaga. I teraz czekamy, aż Rumunia przejdzie po prostu. Przestajemy się szkolić. Czekamy, aż Rumunia wejdzie, zajmie Lwów i tak dalej, żeby miała tutaj zaopatrzenie i żeby myślała, wow, możemy podbić Polskę. I teraz się ustawiamy ale fajną tutaj linię frontu zrobili. Ej, fajnie to jest. I to jest w modzie. Dobra, i teraz to będzie wyglądało tak, że my musimy dążyć do czegoś takiego. Do dosłownie wjechania jak najgłębiej, żeby oni nas tutaj nie zatrzymali. Puszczony plan, jedziemy. No musi być przełamanie, no nie wierzę, że tego nie przełamię, chłopaki. A ja w międzyczasie, no muszę porobić trochę duchów narodowych na gospodarkę, bo inaczej będzie tragedia. Ty, ale dobra, ładnie została tutaj część dywizji przełamana, więc fantastycznie. I tutaj chodzi o to, żeby dojść tutaj, bo tu jest, moi drodzy, supply hub i jego musimy zająć, żeby móc tutaj robić normalnie conquest, bo inaczej będziemy stali dosłownie na attrition. Idealnie, zajęliśmy tego supply huba, dobra, wygraliśmy tą wojnę. Jezus, jak to fantastycznie wyszło. Idealnie, panowie, zobaczcie, połączyliśmy się z Królestwem Bułgarii. Mamy to. O mój Boże, dlaczego Litwa mnie prawie podbiła? <laughs> Ej, nie zauważyłem tego. Co jest? Litwa mnie prawie podbiła. Panowie, proszę o pomoc. Jak najszybciej, panowie. I teraz proszę Jezus Maria, co tu się wydarzyło? Stary, gdybym tego nie zauważył, to ja bym skapitulował. Dobra, ale widzę, że na szczęście jednak nasze bohaterskie wojsko, moi drodzy, udało nam się wejść, więc luz. Ty, to jednocześnie wciągnąłem Rumunię, jednocześnie wciągnąłem Litwę do swojego królestwa. Następny cel to Jugosławia, panowie. Jedziemy. Poprawię sobie jeszcze warunki pracy robotników tutaj i zobaczymy, czy mogę coś jeszcze w prawo strzelić. Mogę sobie, dobrze, dalej. Tutaj musimy wybrać... Boże, dlaczego demokracja tak zyskuje popularność w mojej armii? To jest aż irytujące. Zakulisowy zdrajca? Dobrze, weźmy szefa policji. Panowie, mamy wojnę bałkańską. Fantastycznie. Teraz te nasze dywizje muszą sobie już dać radę tutaj z Jugosławią. Musimy ich przejść. Jeden z generałów litewskich chce dołączyć. Zapraszamy bardzo serdecznie. Litwa została włączona w Rzeczpospolitą. Litwo, ojczyzno moja, no. Panowie, i teraz mogę ponownie utworzyć wspólnotę. Fantastycznie. Idealnie. Czy mam kory na Litwę? Uuu, teraz dostałem kory. To teraz się naprawdę zacznie. Ale z tą Jugosławią coś tutaj nam średnio idzie, że tak powiem. Będziemy musieli się, jakby to powiedzieć, troszeczkę chyba skupić, bo myślałem, że ich przejedziemy, ale dobrze, przeorganizujcie się powoli. I wiecie co? Tutaj odpuścimy front bułgarski i pójdziemy po prostu tutaj, w tym miejscu. Idealnie. I teraz, moi drodzy, trzeba po prostu ruszyć przed siebie. Okej. Z tego, co widzę, przełamiemy tutaj, moi drodzy, tą rzekę, czy tę rzekę. Poloniści mogą mi napisać w komentarzu, a my się pięknie przebijamy, chłopaki. Zobaczcie, jaki rozjazd. Teraz to jest to, co chciałem właśnie osiągnąć, czyli wielki, pusty front. I idealnie. Dobra, czyli to będzie po Jugosławii i teraz, moi drodzy, Grecja albo Turcja. I wydaje mi się, że Grecję będzie trzeba zająć jako pierwszą. Ej, tu są oskryptowane pokoje. Moi drodzy, oni skapitulowali i stali się naszym protektoratem. Teraz moje wojsko musi się przygotować na Grecję, panowie. Powrót Tracji do macierzy. Moi drodzy, gotowi? Gotowi. I tutaj raczej to nie powinien być żaden problem ich pokonać. Takie mam wrażenie. Przejdźmy może tutaj do Aten. Zapraszam bardzo gorąco. Idealnie. I tutaj ich proszę odciąć.
Ty no panowie, no idzie nam jak spłatka, naprawdę, idzie nam fantastycznie. Jestem mega zadowolony, jak prosto nam na razie idzie, ale wiem, że Turcja będzie tutaj dużym problemem. Ty, i od razu skryptowany pokój. I tutaj najważniejsze jest, moi drodzy, w momencie wypowiedzenia wojny, idealnie, żebyśmy my przeszli na Istanbul i zablokowali tych tutaj panów, żeby nam się udało przekroczyć, moi drodzy, to, bo jak tego nie przekroczymy, no to będzie tragedia. Tu jest jedna dywizja, po drugiej stronie ile jest? Też, Boże, Jezus, panowie, ten odcinek jest wymarzonym odcinkiem. Naprawdę, wszystko mi się tutaj udaje, wszystko mi się wychodzi. Nagrywam to czwarty raz, bo Turcja mnie potrafiła zatrzymać. Jezus, teraz jest przepięknie dosłownie. Panowie, zobaczcie, supply fantastico, jest naprawdę superancko. Zobaczcie, jaką mamy wielką frakcję. Patrzcie, to jest pakt polsko, przepraszam, pakt Sofia-Warszawa. W Grecji zadyma, mam nadzieję, że sobie poradzą. Ja tutaj jest piękne przejście. Idealnie, panowie, Jezus, jestem naprawdę przeszczęśliwy. Niemcy żądają Kłajpedy. Oddamy. Nie chcę wojny, moi drodzy, o Kłajpedę. Nie chcę, nie chcę. Wolę się zająć Turcją i resztą drzewka. Świetnie. Protektorat Królewski Imperium Osmańskiego. Idealnie. Dalej w drzewku mamy, moi drodzy, czwarte carstwo Bułgarii. Okej, zrobiliśmy czwarte carstwo Bułgarii. To świetnie, tu się zrobiło, moi drodzy, piękne, wielkie imperium. Niech będzie. A dalej w celu mamy zjednoczenie tych królestw naszych. Idealnie. Przejęcie złóż aluminium na Węgrzech, to się przyda. Przywrócenie portugalskiej monarchii. Ej, to może być spoko. Okej, pięknie, udało mi się zjednoczyć to królestwo. Na Rumunię dalej nie mam korów, ale na Bułgarię za to mam. Ej, to spoko. I czas przejąć złoże aluminium na Węgrzech, moi drodzy. Oni przyjęli kawałek Słowacji jeszcze. Boże, kochany, dobra, to będzie idealna interwencja. Wystawiam jeszcze 33 dywizje, które sobie specjalnie dorobiłem, żeby mieć jedną pełną armię. Mam wrażenie, że moi ludzie sobie poradzą. Idealnie, panowie, czas na wjazd. Wzywam sojuszników, trzeba przejąć te złoża aluminium na Węgrzech. Ideallo. Związek Radziecki chce mi wysłać ochotników? Po co? Pięknie. I Węgry stają się częścią mojego imperium, a ja teraz robię duch przygotowania do kolejnej wielkiej wojny. A, bo my tutaj mamy cel, integracja podbitych terytoriów. Teraz, gdy mamy kontrolę nad nowymi terytoriami, powinniśmy zintegrować je z naszym królestwem. Okej. Oczywiście robimy sobie jeszcze polską agencję szpiegowską. Wybierzemy sobie tutaj też pana, może zamiast tego pana wybierzemy oczywiście tutaj zwodniczego zaraz. Co nam daje integracja podbitych terytoriów? Zintegruj Rumunię, tutaj mogę ją zintegrować. Jeżeli będę miał posłuszeństwo wyżej niż 49, tutaj mogę też integrować wszystko. Aha, czyli musimy tutaj kampanię, moi drodzy, wbijania posłuszeństwa bardziej promować, więc niech sobie tutaj ruch oporu wzrasta, a niech posłuszeństwo jeszcze bardziej tutaj rośnie. A ja może teraz wreszcie zajmę się usunięciem duchu narodowego, który psuje mi, moi drodzy, 90% produkcji, nie? Wow, to ja tu nawet nie wiedziałem, że tu jest, moi drodzy, drzewko odnośnie kontrwywiadu naszego. Wow, to ja nie muszę robić tych celi, tylko mogę robić sobie tutaj centra szkolenia, 35 dni i nareszcie. Ty, Austria zagłosowała za przyłączeniem z Niemcami? Jako Kaiser jest to możliwe? Nawet nie wiedziałem. Nareszcie będę mógł zmodyfikować bezrobocie wiejskie. I wreszcie będę mógł zacząć robić kolaboracyjny rząd na Związku Radzieckim. Po tylu latach spodobało mi się robienie kolaboracyjnych rządów. Moi drodzy, nie mam pojęcia, co się stało we Włoszech. Powstała Lombardia, powstało Piedmont. Włochy mają tutaj też bardzo dużo różnych dziwnych terytoriów. Włoska Afryka, dwie nawet powstały, dwie różne. I tutaj to już... I co tu się dzieje w ogóle?
Zaczynamy. ZSRR żąda oddania wschodu. Oczywiście, że się nie poddam bez walki, tylko bardziej wolałem robić kolaboracyjne rządy niż rekrutować dywizje, więc Houston, we have a problem i to bardzo duży. Mam nadzieję, że oczywiście Turcji nie wezwę do wojny, bo będzie bardzo źle. Czemu cesarstwo niemieckie podbija Belgię? Co tu się robi w ogóle? Okej, moi drodzy, ZSRR we mnie uderzyło i dopóki mi nie zrobią desantu, to raczej powinienem być bezpieczny i raczej powinienem bez problemu utrzymać front. Proszę o pomoc. Tak, 5 dywizji brytyjskich mi się przyda. Patrzcie, 56 dywizji wystawiam. Muszę wybrać też jakikolwiek... Uuu, ile mam generałów dobrych, nareszcie. Muszę też wybrać jakichkolwiek, moi drodzy, dowódców do garnizonowania portu, bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale ZSRR to jest kraj, który bardzo lubi robić desanty, więc ja się lepiej na to przygotuję. Jeżeli chodzi o, moi drodzy, siatkę szpiegowską, to mam 60%. Jest fajnie. Ale czegoś tutaj nie rozumiem. Dlaczego oni w ogóle atakując tyloma dywizjami są w stanie mnie... Dobra, wiecie co? Spróbujmy zrobić tak. Ej, pięknie to nasze wojsko sobie będzie radziło. Idealnie. Odepchnijmy troszeczkę ten Związek Radziecki, tym bardziej, że pamiętajcie, jak atakujemy te tereny, to to są nasze ziemie, nie? Które nam ukradli, więc praktycznie wchodzimy po odbiór. Jakim cudem Kaiser przełamał linię? O Boże. Patrzcie, ile muszę zrobić teraz celów narodowych, żeby dolecieć aż tutaj. Protektoraty królewskie. No cóż, panowie, mogę zintegrować Węgry, bo już mi się nabił compliance. Mogę zintegrować, moi drodzy, jeszcze... No tutaj nie mogę tego zintegrować, bo jeszcze się compliance nie nabił. No wygląda to na razie troszeczkę tragicznie. No ale ten compliance już powoli, powoli rośnie. Już powoli będziemy mogli to integrować coraz szybciej, nie? O, ZSRR mnie atakuje, ale ja się staram, wiecie co? Ja się staram dosłownie tak postać po prostu na froncie. Tym bardziej, że teraz robimy, moi drodzy, cele narodowe i staramy się jakoś bardziej tutaj utrzymać. Widzę, że naszym dywizjom nawet idzie, ale jest ich o wiele, o wiele jeszcze za mało. Muszę coś jeszcze podwerbować, bo Związek Radziecki ma za dużą armię i mnie będzie przepychał prędzej czy później. Chłopaki, musicie się bronić całkowicie. Ty, może tu jest 6 dywizji na jednej kratce, stary. Oni mają ogromną, ogromną przewagę, ale okrążyłem parę dywizji, panowie, więc tutaj oczywiście małe dla nas zwycięstwo. Jest problem, moi drodzy, bo mamy taki duch narodowy jak czwarty rozbiór Polski, reorganizacja dywizji, atak, wszystko spada i to możemy zrobić dopiero, żeby go usunąć, ten duch, jak Związek Radziecki skapituluje, a tracę teren, tracę bardzo dużo terenu, bo moje dywizje są niezreorganizowane, mamy 0% logistyki, jest bardzo, że tak powiem, bardzo źle aktualnie, ale mam nadzieję, że w pewnym momencie będziemy w stanie pójść do ofensywy, bo jest, no, problematycznie, że tak powiem. Muszę zdobyć supply huba, ale nie mam jak go zdobyć, bo jestem notorycznie atakowany w jednej prowincji w kółko. Nie mam jak ich dosłownie zatrzymać. Widzicie to? <laughs> Wszyscy latają w prawo, w lewo, w ten sam sposób, ledwo stoją. Widzicie, jedną prowincję walczymy pół godziny. Zobacz. Dobra, wystawiam dodatkowe 51 dywizji, nie? No to już, jak to już mi nie pomoże na froncie, no to ja już powiem tak, to już nie wiem, co mi pomoże dosłownie. Najszybsze przejście na front, idealnie. Boże, Związek Radziecki jest tak silny, że on ma po 10 dywizji na kratkę. Zobaczymy, czy nasze wojsko sobie jakkolwiek z tym poradzi, ale jeszcze musimy zająć tą prowincję przed ofensywą. Jeszcze chociaż musimy spróbować. Boże, jakby to siadło. Proszę was. O Boże, jeszcze ZSRR ruszyło z ofensywą. Boże. Dobra, panowie, odpalamy się. Odpalamy się na 1000%. Musimy spróbować chociaż przerwać gdzieś ten front. Ty, Powoli nawet można powiedzieć, że coś zaczyna wychodzić. Idziemy do ofensywy. Fajnie, może nie zajmiemy Litwy, ale jakbyśmy w środku Europy, tak, w Zamościu okrążyliśmy wojsko Związku Radzieckiego. Ej, tutaj ładnie ruszyliśmy z Rumunii. Pięknie. Jakbyśmy zajęli Odessę, to byłby naprawdę chociaż malutki sukces. Idealnie. Ej, to jest ciężka kampania, bo masz minus 15% cały czas, moi drodzy, do reorganizacji dywizji, więc to jest problematyczne. Dobra, nareszcie odepchaliśmy chociaż troszeczkę Związek Radziecki do przodu. Jeżeli chodzi o suppliesy, no to nawet wygląda to dobrze. Pociągi produkujemy, więc staramy się je uzupełnić jakkolwiek, ale tutaj jest coś zbugowane w tych celach, bo zobaczcie, kontroluję obecnie Wołyń i to mi się nie zalicza. Tak samo tutaj, nie mogę zintegrować Rumunii i nie mogę zintegrować, moi drodzy, Jugosławii, pomimo że compliance na tych terenach wynosi 60%. Węgry mogłem, ale ich nie mogę z jakiegoś powodu. Czyli to w takim razie idziemy, moi drodzy, za ciosem. Nie ma na co czekać. Pomimo naszych minusowych duchów narodowych do naszej armii jesteśmy się w stanie przebijać. Zobaczmy straty w wojnie oczywiście. Związek Radziecki stracił 7 milionów. To jest ogromna liczba. Stary, 7 milionów. Przechodzimy sobie do ofensywy teraz bezproblemowo. Boże, żeby tylko mi jakiegoś dzikiego desantu nie zrobili, to by było fantastycznie. O, standardowo, moi drodzy. Ty, ale jak ładnie wyglądają tutaj linie frontu, nie? Wysyłam te 18 dywizji, które były do garnizonów używane, bo to będzie dobre wojsko i oni spróbują wejść teraz na Krym. To by było fajne. Idealnie, ale tutaj pięknie nawet, zobaczcie, tutaj już... O, dobra, trzeba chwileczkę odpocząć na froncie. Niech się przeorganizują moje wojska. Spróbujmy chociaż wejść na Krym teraz, idealnie. I teraz powinniśmy go zająć bezproblemowo. Boże, co się stało? UK podbiło, moi drodzy, Włochy. Dobra, Krym jest mój, idealnie. No i patrzcie, wszystkie te tereny kontroluję obecnie. I dalej nie będę mógł zrobić tego. I dalej nie mogę zrobić, moi drodzy, ponownego zjednoczenia. Ale za to zrobię, moi drodzy, cel, walka z czerwonym zagrożeniem i dostaniemy jakieś bonusy do ataku i obrony i wtedy uderzymy. Idealnie. I teraz możemy uderzyć, panowie. Teraz mi się wydaje, że pokonamy Związek Radziecki. A czekają nas jeszcze, moi drodzy, wielkie, olbrzymie Niemcy w Europie, nie? Pięknie. Uuu, piękny tutaj desancik poszedł. Idealny wręcz, mogę powiedzieć. Bardzo się cieszę, że będę musiał zaprzestać mojej ofensywy i przysłać tutaj wojsko do odepchnięcia. Mega fajna sprawa. Dobrze, tutaj Anders sobie powinien sam chyba poradzić przed ostateczną ofensywą, żebyśmy to zajęli. Ty, no jak Związek Radziecki, oczywiście odblokowaliśmy też protektorat, moi drodzy, portugalski. Zaraz sobie zobaczymy. Zezwolę na misję sabotażu, to bym mógł... Wilno oczywiście. Tutaj mam mega dużo celi. Utwórz protektorat, czyli musiałbym posiadać te regiony w Hiszpanii. Okej, to w sensie w Portugalii, to mamy daleko do dojścia, nie? Jak to wygląda? No średnio najeża, ale zobaczcie, że zwycięstwo wygląda pięknie. Dobra, i to już powinna być ostateczna, finałowa ofensywa na Związek Radziecki. No stary, jeżeli Związek Radziecki będzie w stanie walczyć, a stracił 8 milionów ludzi, no to to już coś będzie tutaj nie tak, nie? Wezwiemy teraz do wojny moje oczywiście wszystkie marionetki i spróbujemy też poprosić o oddziały do garnizonowania, ale oczywiście nie chcą nam przekazać wsparcia, a szkoda. Specjalnie ich wezwałem, wiecie, żeby otworzyli drugi front tutaj, bo ja za chwilę odetnę Kaukaz i oni sobie powinni raczej sami poradzić tutaj ze zdobyciem tego Kaukazu. O, właśnie o tym mówię. Widzicie? Patrz, pięknie. I teraz nasze wojsko polskie będzie szturmowało Moskwę. Ty, ale fajnie to wygląda z powietrza, jak te flagi się biją, nie? Niekoniecznie, o, tak to idealny, naprawdę idealny materiał na timelapse, nie? Te flagi oczywiście walczą. Zajęliśmy tutaj Stalingrad, więc zaopatrzenie będzie fantastico.
Tutaj też wchodzimy na Kaukaz, brakuje nam dosłownie jednej prowincji Groźnego, żeby to zająć, albo tutaj się połączyć z wojskami z Turcji. Oczywiście Batumi jest nasze, więc zaopatrzenie będzie lepsze. Upadek Moskwy, idealnie, panowie. No i to mi się podoba. Dosłownie to mogę powiedzieć XD. Nie wiedziałem, że mamy wojnę z Iranem. Leningrad upada, fantastycznie. Ile Związek Radziecki ma do kapitulacji? Ej, nawet nie wygląda to źle. 6%, więc to już te wojska sobie powinny w 100% mi się wydaje dać radę, nie? Raczej sobie już chłopaki poradzą, więc widzimy się po konferencji pokojowej. Boże, to dopiero po podboju mogę zrobić ten cel. Okej, panowie, mokry sen. Zobaczcie. Mokry sen. Związek Radziecki tutaj oczywiście zostaje naszą marioneteczką. Fantastycznie. I panowie, no, nie oszukujmy się, wojny już nie ma. Można jeszcze bardziej rozbudować fabryki wojskowe i trzeba się raczej będzie przygotować chyba na interwencję w Niemczech, bo nie wygląda tutaj to dobrze dla nas. Rozpad Związku Radzieckiego. Utworzenie Wielkiego Imperium Rzeczpospolitej. Okej, jeśli wybrałeś Cesarstwo Francuskie, wybierz tą opcję. Jeśli wybrałeś dynastię Romanów, wybierz tę opcję. Jeśli ustanowiłeś Kraków stolicą, nie wybrałeś Cesarstwa Francji, wybierz tę opcję. Nie wiem, wybiorę jedynkę, więc powinno być okej. Wielkie Imperium Rzeczpospolitej. Czy ja dostałem kory na te tereny? Niestety nie. Ale na część, na Estonię i na Łotwę dostałem, więc fantastico. Dobra, świetnie, moi drodzy. Podtrenowałem sobie dywizję, podwerbowałem się, jest fantastycznie. Moi drodzy, jestem gotowy, wjeżdżam teraz w Niemcy i oczywiście na początku zajmujemy Królewiec i tego typu tereny, a później dopiero wjeżdżamy w resztę, nie? I tutaj sobie powinniśmy wszystkim poradzić. Patrzcie, ile mam fabryk w artylerię. Ja robię, moi drodzy, z 200 sztuk artylerii dziennie w ogóle, więc nie jestem tutaj kompletnie nastawiony, że oni mi mogą cokolwiek zrobić w ogóle, nie? Gdańsk mnie tutaj zdradził, to było, może tak powiem, podejrzewałem to. Nasze dywizje sobie pięknie radzą, o to właśnie chodziło, idealnie. I teraz robimy tak i tak. Rozstawiamy drugą armię potężną. Okej. Wy tu nie macie szans żadnych. Panowie, ja ich zmiotę. Pierwsza armia rusza i druga armia rusza. I trzecia armia rusza i oczywiście wzywam wszystkich moich sojuszników do wojny. Jedziemy. Powinniśmy ich przygwoździć, bo mamy po 2 czy 3 dywizje na kratkę, jak... O Jezus, tu mamy nawet 10. Więc jeżeli uda mi się pokonać Kaisera, to będzie fantastycznie. I jeszcze jest bardzo duży bonus, że wchodzimy od strony Jugosławii, bo wtedy łatwiej te Niemcy skapitulują. Zobaczcie, upadek Gliwic, jak to się przerwie, ten front, no to będzie fantastycznie, nie? Wrocław już jest mój. Idealnie. Patrz, idealnie. Okrążyłem parędziesiąt dywizji piechoty w takim małym kotle, nie? Patrz, patrz, jak im wyparowywuje tutaj piechota. Normalnie jakbym atomówkę zrzucił. I teraz mamy jeszcze supply huba, panowie, idziemy po kolejnego w Dreźnie i tutaj Szczecin jak będzie zajęty, to już jest koniec. To jest koniec, jestem po prostu tak silny, moim celem jest dotrzeć do Portugalii, więc będziemy musieli przejechać, że tak powiem, też Hiszpanię, nie? Fantastycznie, panowie, zobacz. Fantastico. Niemcy bardziej bronią tutaj Berlina niż terytoriów francuskich, które oczywiście zaraz zajmę z drugiej strony, więc to powinna być szybciutka, tak mi się wydaje, kapitulacja. Cesarstwo niemieckie zaraz, no to musi być już bye-bye. Panowie, kto by się mógł spodziewać? Oczywiście flotę kradną. Tu jest taki duch nigdy więcej zaborów, ale musiałbym być w stanie wojny z Niemcami i z Rosją. I wtedy bym dodał pełną mobilizację i jakieś tam bonusy, nigdy więcej zaborów. Dostałbym fantastyczne bonusy do dywizji, no ale niestety się nie dało, tak? Dobra, robimy już wielki finał, moi drodzy. Atak na aliantów. Poczekamy, niech wszyscy przyjmą wezwanie do wojny. Ja w ogóle mogę atakować z linii Maginota, jakby ktoś.
Nie wiedział, XD, bo linia Maginota przeszła do nas po tej wojnie, więc możemy sobie wejść. Marionetek nie wzywam na razie, bo po co? Po co sobie psuć, moi drodzy, to wszystko? Wyzwoliłem Europę, zrobiłem tutaj marioneteczki, niech będzie. Gdzie nam się pali? Możemy przecież atakować tędy, prawda? I Holandię, i Belgię, i zobaczcie, jakie to jest łatwe, piękne zwycięstwo. Jeszcze mamy z Hiszpanią wojnę i Portugalia będzie następna oczywiście w kolejce, tylko sobie zaraz wjedziemy. Upadek Paryża, no panowie, panowie, o czym my tutaj mamy rozmawiać? Jesteśmy najlepsi na świecie. Ty, może? Okej, Francja kapituluje, fantastycznie. Może udałoby nam się przejść właśnie tędy, na Barcelonę, żeby sobie zdobyć supply hubika i ty, chyba nam się uda, dobra. Tego się właśnie bałem, że ugrzęznę dosłownie całkowicie, moi drodzy, wypowiadam wojnę oczywiście Portugalii, bałem się, że ugrzęznę całkowicie w Hiszpanii, ale z tego co widzę, to moje dywizje dosłownie jadą przed siebie i nie biorą jeńców, nie? O, tutaj do Włoch jeszcze sobie wejdziemy, tutaj odepchniemy to i później pójdziemy pomóc do Włoch. Ideollo. Dopiero teraz mogę wezwać swoje marionetki do wojny. Dopiero wzywam teraz wszystkich. Idealnie. Ty, ale ciekawe, czy tą Portugalię, widzicie, tego nie mogę integrować, a tam już compliance prawie 100%. Ciekawe, czy muszę kontrolować to, czy okupować. Ty, dobra, no to mam to wszystko pod swoją kontrolą. I co teraz? Posiada. No to ja bym musiał aliantów podbijać całych, stary. UK to jeszcze bym zrobił desant, ale Chile? Nie no, panowie. W sumie jakieś tam floty mam. Jakbym chciał, to bym mógł spróbować, ale nie robiłem w ogóle samolotów. Gdzie ja to będę badał? Panie. Jeszcze jakby było USA po naszej stronie, to rozumiem, ale no, come on. Tutaj jeszcze w drzewku jest taki cel, odzyskanie portugalskich kolonii w Ameryce Łacińskiej i można podbijać, dosłownie można na tym modzie World Conquest zrobić. Dobra, panowie, z tego odcinka to by było na tyle. Przypominam oczywiście o naszym challenge'u, 4000 polubień pod tym filmem i biorę najbardziej wyłapkowany komentarz na Regnum Poloniae i robię tym odcinek. Taką jakby miniserię. A teraz, jeżeli chcecie więcej kontentu z Hearts of Iron 4, to teraz wam się wyświetlają, moi drodzy, przepiękne odcinki z Wielkiej Polski, więc polecam wybrać coś dla siebie.